Dzień dobry Państwu, witam bardzo gorąco z Nowego Sącza. My oczywiście podążamy szlakiem Tour de Pologne. To tutaj dzisiaj rozpocznie się czwarty etap tego fantastycznego międzynarodowego wyścigu kolarskiego. Jaka jest pogoda? Myślę, że poprawa pogody, zwłaszcza na południu kraju. Tam już powolutku dostajemy się pod wpływ rozbudowującego się wyżu z nad Francji. Nomen omen. Więc jakieś jeszcze pozytywne informacje przechodzą do nas z zachodniej Europy. Drodzy Państwo, będzie więcej słońca, zwłaszcza w tej chwili na Podkarpaciu. Mamy niemalże bezchmurne niebo. Tam od rana świeci pięknie słońce i też Małopolska jest również objęta tym wyżem. Na pozostałym obszarze jeszcze mamy wpływ tego głębokiego niżu, który daje o sobie znać zwłaszcza na północy. Tam nadal silny i porywisty wiatr i bardzo dużo deszczu. Ten deszcz będzie ciągły, ale z biegiem dnia powinien ustawać. Na termometrach w tej chwili kilkanaście stopni, ale przez wiatr w wielu miejscach jeszcze dużo, dużo zimniej. Na barometrach 998 hektopaskali, ale w drugiej części dnia ciśnienie zacznie bardzo szybko rosnąć. 1003 hektopaskale już mają być po południu. Na termometrach od 17-18 stopni na zachodzie kraju, w głębi około 19-20, a najcieplej dzisiaj na Podkarpaciu 22 stopnie i tam będzie z pewnością bez deszczu. Na pozostałym obszarze raz słońce, raz deszcz. A my, drodzy Państwo, jesteśmy w Nowym Sączu. Po mojej lewej stronie tańczy zespół ludowy. Dlaczego znajduje się zespół ludowy? Dzieciaki o godzinie 8 są już w klimacie ludowym. Dzień dobry, witam Cię, Faustyno. Powiedz mi, dlaczego tu jesteście?
Jesteśmy tutaj przede wszystkim z miłości do folkloru, z naszej wielkiej tradycji, którą mamy do naszych korzeni. Jesteśmy tutaj dzisiaj na 24. Festiwalu Folkloru Dzieci Gór. Tutaj zjeżdżają się kraje z całego świata.
No właśnie, z jakich krajów mamy tutaj gości?
Jesteśmy tu między innymi z Czechami, z Bośnią i Hercegowiną, z Baskami, z Rumunią, która jest naszymi kamratami, z którymi wymieniamy się kulturą, tradycją, pieśniami. Wczoraj gościli w naszych polskich domach na pysznych obiadach tradycyjnych. No i mamy przede wszystkim, jesteśmy tutaj też przez naszą wielką pracę, którą wykonaliśmy przez te 3 lata.
No i ta praca jest teraz widoczna, słuchajcie. Faustyna ma 14 lat, tutaj są dzieciaczki jeszcze młodsze, które w tej chwili też pięknie śpiewają i grają. Zapraszamy do Nowego Sącza, nie tylko ze względu na nasz Tour de Pologne, ale również ze względu na ten Międzynarodowy Festiwal Dziecięcy. Pozdrawiamy gorąco z Nowego Sącza.